<clears throat> Dzień dobry, dzisiaj zrobimy sobie taką oto, znaczy nie taką, taką, nie taką, nie taką! Tylko po prostu myszkę bezprzewodową. Musimy zacząć od tego, że o, o tutaj sobie tak ją o, ściśniemy, żeby ładnie wszystko... Y, to jest niepotrzebne. To można wyjąć, o. To można spokojnie wyjąć i wywalić. Teraz musimy po prostu złożyć myszkę w całość. Ale to na tym świecie jest już normalnie okropność. Żeby do takiej myszki jeszcze jakieś śmieci wpychać. Jakieś... O, po co to komu? No po co? Po co? Taka fajna myszka. Pchają nie wiadomo co do środka. O. Teraz już mamy w pełni działają- niedziałającą, bezprzewodową myszkę do komputera. Do widzenia.